Cześć, witajcie na kanale. Miesiąc luty kończy się, więc zapraszam na przegląd wydawnictw modeli kartonowych lutego. Zapraszam, przejrzymy sobie, co tam ciekawego, jakie nowości ukazały się w tym miesiącu. Ten przegląd zacznę od wydawnictwa WAG. Jako że wydawnictwo w tym roku obchodzi dwudziestolecie wydawnictwa i z tej okazji zacznę właśnie od tego wydawnictwa. Tak więc w miesiącu lutym wydawnictwo, tegoroczną tego wydawnictwa pierwszą nowością jest łódź żaglowa z zachodniego wybrzeża Irlandii Galway Hawker. Model w skali 1:72 autorstwa Tomasza Króla i z jego obrazem na okładce. I tutaj była zapowiedź, że będzie to dostępne pod koniec tygodnia. Informacja na ten temat ukazała się około 22 lutego. Ja tu wchodzę sobie na pierwszą stronę tego wydawnictwa, stronę internetową. W zakładce nowości niestety jeszcze nie ma nic na temat tego modelu. Podobnie i to był numer 1 sygnowany 2025 tego wydawnictwa. Numerem drugim zapowiedzią, drugą nowością w 2025 roku ma być, czy już jest, też jeszcze nie ma na stronie. Jest to cesarsko-królewski krążownik pancerno-pokładowy Zenta. Okręt znany nierównego boju z całą francuską flotą w sierpniu 1914 roku. I tu model autorstwa Fernando Iesty Pereza. I tu autorzy zapowiadają, że do modelu będą dostępne, tradycyjnie dostępne wręgi, relingi i lufy. I tak się właśnie prezentuje model. Ja może tutaj powiększę. Jeszcze podejrzymy. Ładnie tu jest. To jest właśnie sygnowany numerem 2, 2025, numer katalogowy 246. I tak się przedstawia, prezentuje się okładka, skala 1 do 200, stopień trudności trójka. I to by były te dwa modele, te dwie nowości od WAG, ale niestety na dzień dzisiejszy, czyli 28 lutego, na stronie W tytule nowości jeszcze nic nie widnieje, dlatego tak troszeczkę się tu obawiam, czy to już jest w wydawnictwie do kupienia, czy nie, czy jakoś niezaktualizowana strona. To tyle od wydawnictwa WAK. Kolejnymi nowościami są nowości od wydawnictwa Modelik. Są to trzy modele. Jest to brytyjski morski samolot myśliwski z II wojny światowej Fairey Firefly Mark IV oraz elewator zbożowy i MS Elbląg. Polski drobnicowiec z roku 1951. To może przejdziemy do pierwszej pozycji. I tu w opisie mamy wzmiankę, że jest to brytyjski pokładowy samolot myśliwski II wojny światowej. Poprawione wznowienie modelik numer 9 9/97, czyli jest to poprawiona edycja z 97 roku. I tak, opracowanie zawiera 6 arkuszy A4 z częściami do wycięcia, 3 strony A4 z rysunkami montażowymi, jedna strona A4 z historią samolotu i instrukcją budowy, model dla średnio zaawansowanych, komputerowe opracowanie graficzne, skala 1 do 33, wielkość modelu 407 mm, autor Bohdan Wasiak i Janusz Oleś. I teraz troszeczkę przybliżę tu wnętrza, tak się prezentuje okładka i detale w opracowaniu. Tu mamy skrzydła i inne elementy, części wręg. No i też są zdjęcia już modelu wykonanego. Jeszcze może z jedno tak się prezentuje. I następnym opracowaniem jest numer 2 2025 elewator zbożowy w Elblągu. I tutaj przejdźmy troszeczkę do opisu. Na 7 arkuszach A4 z częściami do wycięcia, dwie strony A4 z rysunkami montażowymi, jedna strona A4 z opisem budowy, jedna strona z kolorowymi zdjęciami sklejonego modelu. I model stosowany prosty w budowie, opracowanie komputerowe, skala 1 do 400, wielkość modelu 343 mm. Autor Michał Glock.
No i tak się tu może jakiś element postaram się pokazać. O, tak się prezentują jedna ze stron wnętrza, a tak zdjęcie już wykonanego modelu. Co tu mieliśmy jeszcze? No i koszt 45 zł. No to teraz jeszcze ten trzeci. I trzecim modelem jest MS Elbląg, polski drobnicowiec z 1951 roku. I w opisie mamy 1,5 arkusza, czyli półtorej strony A4 z częściami do wycięcia, półtorej strony A4 z rysunkami montażowymi, jedna strona A4 z historią i opisem budowy, jedna strona z kolorowymi zdjęciami sklejonego modelu, model prosty w budowie, model opracowany komputerowo, skala 1 do 400, długość modelu 209 mm, autor Michał Glock. <clears throat> Czyli z kala jak i z elewatora, czyli można tu skomponować sobie jakby i może pokażę jeszcze, o, stronica z częściami i wróćmy teraz do zdjęcia modelu już po sklejeniu. I teraz kompozycja, którą możemy sobie utworzyć taką dioramkę, czyli ten elewator, statek plus model elewatora. Tak to może wyglądać. Tyle od wydawnictwa Modelik, czyli te trzy modele, które się teraz ukazały właśnie w miesiącu lutym. Kartonowa kolekcja wydała ponownie model samolotu myśliwskiego Hawker Hurricane Mark I Division 303, tym razem jako numer specjalny. Jest to model, który już wcześniej był drukowany tego wydawnictwa, natomiast teraz w tej edycji specjalnej powtórzono. I tu mamy wzmiankę, numer katalogowy KK204, teraz on ma taki numer, format A4, 6 arkuszy kartonu offsetowego, 403 części, projekt modelu Paweł Mistewicz, stopień trudności 4 na 5. Dostępne dodatki, elementy cięte laserowo, koła, no i tu zobaczymy sobie na wnętrze. Tak się prezentuje jedna ze stron rysunki i tu mieliśmy też arkusz wręgi.
To jest z kartonowej kolekcji. Wydawnictwo Pro Arte, czyli modelarstwo kartonowe, zapowiedziało uruchomienie przedsprzedaży kolejnego numeru z serii 3000, a jest nim samolot Fiat G55 z serii seria 1 Centauro i to w takim malowaniu Niemiec Luftwaffe. Jest również wznowienie RWD-8 Podoficer 7 i CR714 C1 Caudron. To też zapowiada to wydawnictwo Pro Arte. No i jak zwykle największym tu wysypem nowości popisało się wydawnictwo Answer i tu zapowiadane w przygotowaniu, tak jak no tutaj przedstawiałem w poprzednim styczniowym odcinku, w przygotowaniu był zapowiadany Su-7B i on się ukazał, i podobnie właśnie też lokomotywa Piękna Helena. Ale zaczniemy oczywiście od tego, co się ukazało, a wszystkie nowości w zasadzie ukazały się na warszawskiej Syrence, na wystawie modeli kartonowych. Już można było obejrzeć, pomimo to, że zapowiedź przygotowania tego do sprzedaży jeszcze odwlekła się w czasie. Natomiast już <clears throat> wydawca miał, przepraszam za swój głos, ale troszeczkę jestem niedysponowany, jak robię tam to przygotowanie tej swojej relacji, właśnie <clears throat> dopadło mnie pewna niedyspozycja gardłowa i może mój głos troszeczkę być tu dziwnie odbierany. Ale do rzeczy. Tak więc przedstawiam te nowości, jest ich kilkanaście i tu jednym z nich jest samolot myśliwski Messerschmitt Bf 109G12. W opisie mamy skalę 1 do 133, wydawnictwo MP Model, jest to ta seria, opracowanie Marek Pacyński, opracowanie graficznej waloryzacji Marcin Dworzecki. Model dostępny będzie właśnie od 8 lutego, a bodajże Syrenka Warszawska była, no to był pierwszy weekend lutego. I tu już były, z tego co tam śledziłem, nie byłem osobiście, ale śledziłem na mediach, to właśnie można było już te modele obejrzeć sobie na żywo. No i tak się prezentuje okładka, tak się prezentuje, może tu powiększę, bo to nigdy, tu się nie powiększa jakby w programie, tylko muszę wyciągać zdjęcia.
I tak się przedstawia właśnie jedna ze stron i tu jest praktycznie cały kadłub, wnętrze. Dalej będziemy mieli skrzydła. I co jeszcze mamy? No i już nic więcej, jest okładka. To jest jedno z tych nowości. No i oczywiście tu są proponowane wręgi, koła, owiewka, kabinki. Drugą z nowości, to znaczy następnym, ja tu nie będę wymieniał może po kolei, ale następną nowością, jaka się ukazała, jest RWD 10. I też przejdę tutaj do opisu. Seria właśnie wydawnictwo, ale to jest seria MP Model, Marek Pacyński, opracowanie tego modelu. I tak się prezentuje jedna ze stron, czyli kadłub, malowanie czerwień i srebro. Tu jeżeli odbieramy to na szarość, ale to powinno być w srebrze. No i tylko okładka. Kolejny model. Oczywiście są dostępne jeszcze inne akcesoria typu wręgi. Tu zawsze będę wręgi, koła. No to raczej już nie trzeba chyba będzie przedstawiać. To jest do każdego wydania. Są dostępne te akcesoria, jeżeli chcemy się zaopatrzyć, a naprawdę to wierzcie mi, że przyspiesza to pracę troszeczkę, zawsze jest to wygodniejsze. Następnym modelem jest Bio 131 Jungmann i tutaj też skala 1 do 133, wydawnictwo MP Model, czyli cała ta seria, opracowanie Marek Pacyński. Tak się prezentuje okładka, strona wnętrza, skrzydła, no już tu nic nie ma. I następny model RWD9S. I też mamy skala 1 do 133, wydawnictwo MP Model, opracowanie Marek Pacyński. No to fajnie, bo mamy serię tu RWD 10, 9. Możemy sobie kolekcję tu zrobić. Tak się prezentuje jedna ze stron z częściami.
I skrzydła. I tu też mamy malowanie czerwono-srebrne. Trudno mi tutaj powiedzieć, czy to jest srebrne, ale zapewne to tak będzie, bo tutaj odbieramy ten kolor jako szary. I też są do tego wręgi i następny model, tym razem pływające coś dla marynistyki HMS Catterick. I tu może okładka, jedna ze stron właśnie, tu z części i może jeszcze jedna będzie tak, pokłady, czy jeszcze coś mamy? Nie, okładka. No i tu w opisie mamy, że jest to brytyjski niszczyciel eskortowy HMS Catterick. Skala 1:200, wydawnictwo Answer, opracowanie Grzegorz Nowak, opracowanie graficzne i waloryzacja Marcin Dworzecki. Następnym modelem, no i jeszcze tu przejdźmy sobie do elementów, jakie można będzie otrzymać. Jeszcze są wręgi, są, tylko tu bym musiał przejść do innej strony. No i tu właśnie do modelu mamy szkielet, czyli wręgi cięte laserowo. Co tu jeszcze są? No i taki zestaw też jest właśnie detali do tego modelu. Tak więc mamy dodatki, tak jak widać, drobne elementy, detale, relingi, tu też takie elementy tak zwane cięte w papierze koloru, tak zwany w kolorze w masie, tak to mówimy. No i to też można dokupić, mieć gotowy jako gotowy element. Następnym modelem jest De Havilland Mosquito FB6. Jest to skala 1 do 33, wydawnictwo Answer, opracowanie Łukasz Fuczek, opracowanie graficzne i waloryzacja Marcin Kuźniar. Tak się prezentuje okładka. Jeden z arkuszy z częściami.
Może coś jeszcze? Tak, jest jedno ze skrzydeł. No i tu jeszcze też mamy. O, i są rysunki. Myślę, że dość proste, przejrzyste. Czy jeszcze będzie? Nie, już tylko okładka. No i oczywiście będą tutaj też elementy cięte laserowo do kupienia. Następnym modelem jest właśnie zapowiadany, który był zapowiadany, jest to samolot Su-7B, który był zapowiadany już w miesiącu styczniu. Skala 1 do 33, wydawnictwo MS Model, opracowanie Marcin Straszewski. Okładka. Czy coś będzie ze stron? Udało się powiększyć. I tak się prezentuje jedna ze stron z arkuszem części i jedno ze skrzydeł. Czy jeszcze coś będzie? No, i jeszcze mamy jedną ze stron i okładka. I to była zapowiedź. I oczywiście też będziemy mieli tutaj na pewno wręgi, koła, owiewka do kabiny. I tu mamy Bell AH-1Z Viper w malowaniu czeskich sił lotniczych. I tu jest skala 1 do 133, wydawnictwo MS Model, opracowanie Marcin Straszewski, opracowanie graficzne i waloryzacja Marcin Kuźniar. Okładka i może jakaś strona jest. Tak prezentują się elementy do wycięcia i sklejenia. I jeszcze jedna ze stron. Czy jeszcze będą jakieś rysunki? Nie. No i oczywiście też wręgi, owiewka. W tym przypadku kół nie mamy. Śmigłowiec miał płozy, więc nie ma tu kół. I też zapowiadany właśnie, który był w styczniu, parowóz PM36 2 Piękna Helena.
Skala 1 do 25, wydawnictwo Angraf Model, opracowanie Dariusz Wantke. No i tu w tym przypadku mamy tylko okładkę, nie ma żadnych stron jakby z podglądem na części, na elementy, ale na pewno jest tego bardzo dużo i to już jest wydane. Na pewno tu będą, jeżeli się wrócę, na pewno będą elementy cięte laserowo. Powiem Wam tak, że jest ten zestaw w takim opracowanie, które zawiera model plus zestawy elementów laserowych, czyli szkielet, koła, pomosty, śruby. On w zasadzie to właśnie jest taki ten bogatszy zestaw. Natomiast możemy to wszystko jakby osobno dokupić. Szkielet, wiązary, ostoje, detale. O właśnie, to są jedne z elementów. Później co tu mamy jeszcze do parowozu też zestaw śrub i nakrętek. Proszę, to też jest do kupienia do tego modelu, aczkolwiek no i inne jak co tu jest, grawerowane pomosty. No jest to coś takiego, grawerowane pomosty. Nosi to taki tytuł. I jeszcze są też koła, tak? Tak, to są koła do tego parowozu. No to mamy to. I jak mówiłem, właśnie możemy to mieć też w takim bogatszym zestawie, w tym z wszystkim, ale to jest już grubszy jak gdyby wydatek. No i tu następny model, który wydawnictwo wydało, to jest Star 266 M2. Skala 1 do 25, wydawnictwo Angraf Model, opracowanie Mariusz Kita. Model z pełnym wyposażeniem kabiny, podwozia. I tu tylko będzie podgląd na okładkę, nie ma więcej zdjęć z wnętrzem, jak się prezentują strony z częściami czy elementami. No i do tego też są na pewno elementy cięte laserowo. Kolejna nowość na mojej liście to, że jest to MiG-23 ML. Skala 1 do 133, wydawnictwo MS Model, opracowanie Marcin Straszewski.
A okładka prezentuje się tak. I strona z częściami. Kolejna, tak, jest coś tu, że możemy podejrzeć. I jeszcze jedna strona, która przedstawia skrzydło, czyli tą końcówkę rozsuwaną, tak zwaną odchylaną. Jest MiG-23, jest to samolot o zmiennej geometrii skrzydeł. No i również do tego modelu są elementy cięte laserowo, owiewka, koła. Również dla mniej zaawansowanych modelarzy w tym miesiącu właśnie, mniej zaawansowanych modelarzy, dla tych, którzy interesują się koleją, lokomotywa EP40, skala 1,87, format A4, 8 arkuszy z elementami. No i tak się prezentuje okładka. Kolejnym modelem z tej serii jest lokomotywa Newag 15D łamane przez A 106 ZIK. I to jest seria kartonowy Express. I też model w skali 1 do 87, format A4+, czyli troszeczkę większy. 4 arkusze z elementami. I tu jest opracowanie graficzne, jak i poprzedniego modelu Bosowska, pani Anna Bosowska. A tak się prezentuje ta lokomotywa na okładce. Na kanale uruchomiłem wsparcie kanału. Jest to wsparcie pomagające mi troszeczkę właśnie w przedstawianiu nowości. Ja no nie jestem w stanie jakby kupić wszystkiego, żeby zaprezentować jakby na żywo to, co aktualnie się ukazało, w sensie takim, że pokazać po prostu co, jak wnętrze się przedstawia, a tym bardziej tych modeli, które tu opracowania nie otwierają jakby wnętrza, nie pokazują, tylko jest to okładka, pokazana ilustracja na okładce. I w tym celu miało być to wsparcie, aby po prostu z tych środków kupić zakupić te nowości i pokazywać to na kanale. No i myślę, że to już jest na tyle. Wyczerpałem na luty nowości. Zobaczymy, co ukaże nam miesiąc marzec, co się ukaże na kanale. No i to na tyle na dzisiaj, na ten miesiąc. To były nowości, które się ukazały w miesiącu lutym. Przepraszam troszeczkę za moją niedyspozycję gardłową, ale jestem w tej chwili na L4 i troszeczkę mnie dopadło wiosenne <clears throat> niedomagania zdrowotne, ale postanowiłem zrobić ten filmik na koniec miesiąca, tak jak obiecałem, że będę prezentował na każdy koniec miesiąca nowości danego miesiąca. Także dziękuję za obejrzenie, jeżeli się podobało, jeżeli uważacie, że możecie wesprzeć kanał, zachęcam, za co dziękuję. No i do następnego razu, śledźcie kanał. Dzięki, cześć, pozdrawiam. Trzymajcie się zdrowo, cześć.